Witam Was serdecznie, tutaj Mariusz, czyli Maniek na rowerze. Słuchajcie, zanim opowiem Wam, co dzisiaj się będzie działo, wchodzi intro.
Couldn't say nothing when you told me that I am not around. I couldn't say nothing. If only I made it out of town. Or I could've said hi, hi, hi.
Hejka, ja już z powrotem. Słuchajcie, jadę dzisiaj na krótką trasę. Jest koło godziny 15, więc czasu dużo mi nie zostało. A chcę dzisiaj zacząć Raphę 500. Dzisiaj tak powolutku, pomalutku wybieram się na malutką traskę. Co wybrałem? Co wybieram? Wybieram dzisiaj gracika. Dzisiaj idę na graciku. I zacznę kawałek takiej krótszego odcinka. Nie wiem, miałem w planie 40 walnąć, no ale 40 o tej godzinie to by był powrót po ciemku. No a jeszcze dzisiaj mam taki problem, że patrzcie, nie jest zbytnio sucho. Cały czas spada taki rzęzisty, no jak to powiedzieć, taki upierdliwy deszcz. Więc będę się wybierał na króciutką traskę. Nawet nie zabieram kamery, nic nie zabieram do tego, bo nie wiem, czy by to mi nie pomokło i nie popsuło się, więc tylko tak z telefonem ruszam w trasę.
I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side, my love.
You say you wanna try, but you never
Słuchajcie, jestem teraz w Tilburgu. To jest najbardziej wysunięty punkt mojej trasy. Mam nabite już 17, prawie 18 km. Chciałbym dobić do 40, ale nie wiem, czy mi się to uda. Teraz będzie lepiej, bo początek był pod wiatr. No a teraz będę miał z wiatrem, także może będzie szło szybciej, bo początek był ciężki. Dobra, jadę dalej. Nie wiem, ile jeszcze mi się uda nagrywać, bo się robi już szaro. Jest koło godziny 16, po 16 jest. Dobra, nie ględzę, jadę.
I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side. My love, you say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose.
Ja już w domu. Słuchajcie, to jest tylko początek tej rafy. I dzisiaj Wigilia, więc dzisiaj nie przesadzam, nie przeginam, też nie denerwuję żonki, więc króciutko, cały dzień mszy, ale mam już kawę, mam już początek zrobiony, także ja się z wami żegnam i mam nadzieję, że jutro mi się też uda trochę pokręcić, więc do zobaczenia do jutra. Część pierwsza zakończona. Trzymajcie się.